Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Witamy Was w drugim odcinku naszego kalendarza adwentowego. I dzisiaj bardzo ważne pytanie, Tomku. Dlaczego Polacy zachowują się ryzykownie, zdrowotnie w święta? Co jest tego przyczyną, że Polacy lubią się przejadać, lubią mieć dużo na stole? Jak myślisz?
No wiesz, Marta, cześć, witam wszystkich. Myślę, że to jest nasza tradycja świąteczna, tylko że my jesteśmy troszeczkę w takiej, powiedziałbym, pułapce tradycji, dlatego że to było zrozumiałe, nie wiem, 200 lat temu i dalej, jeżeli sięgniemy w przeszłość, ludzie mieli niejednokrotnie bardzo biedną dietę na co dzień, czyli to była dieta, która była jarska, ale z konieczności jarska, bo mięso się pojawiało załóżmy raz w tygodniu w niedzielę na stole. Ta dieta była mniej urozmaicona, mówiąc krótko, biedniejsza i wtedy te święta to był okres, kiedy na stół trafiały dania bardziej bogate, było bardziej rozmaicie, te dania były bardziej przygotowane, ona była właśnie, to była definicja świąt, ponieważ te święta na stole bardzo różniły się od naszej, no szarej, nie szarej, ale takiej zwykłej codzienności. Tyle, że większość z nas nie zauważyła, że my teraz na co dzień mamy wysokokaloryczną, wysoko przetworzoną dietę, no a święta jeszcze mają dopychać, ponieważ święta, no właśnie, mają przenieść z tradycji, że to właśnie zastaw się, a postaw się i każdego trzeba ugościć i każdego trzeba przekonać, żeby wszystkiego spróbował. No i żeby na przykład nie zostawiać na talerzu, bo to też może nie jest eleganckie. Także mamy takie, troszeczkę zmieniły się czasy, a ta tradycja świąt bardzo bogatych kalorycznie i gęstych kalorycznie jakby pozostała. No i te przepisy z dawnych czasów, te gęste i bogate, myślę, że zostały. Jak myślisz, Marta, jak to w twojej opinii jako dietetyka wygląda?
Po pierwsze, bardzo ważne jest to, co powiedziałeś, czyli że u nas święta już trwają praktycznie cały rok, że ludzie jedzą za dużo i tak naprawdę powiedzenie, że no ale przecież święta są raz w roku, przecież raz można się najeść. No tutaj sobie trzeba jasno powiedzieć, że my się nie najadamy te 3 dni w roku, tylko naprawdę ludzie najadają się już w zasadzie przez 365 dni w roku. I tutaj fajnie byłoby przygotować sobie te świąteczne potrawy w sposób bardziej dla nas akceptowalny, dla naszego organizmu. Nie chcę tutaj użyć słowa w sposób bardziej dietetyczny, bo jeżeli nazwiemy coś, nie wiem, dietetycznym barszczykiem, to na samym początku od razu nie, no już No masakra, no już w święta moglibyście sobie odpuścić. Ale właśnie chodzi o to, żebyście na przykład barszczyk czerwony, czy tą grzybową, zamiast zabielić ją śmietaną, zabielić na przykład jakimś napojem roślinnym, na przykład sojowym albo owsianym i wtedy ta zupa już zupełnie inaczej będzie przez nas trawiona. Czy na przykład nie dodawać zasmażki. No niby święta są jarskie, ale jednak gdzieś ten boczuś tam pokrojony, jakiś tam smalczyk na ziemniaczki, czy tam do okraszenia kapustki. No kapusta sama w sobie już będzie ciężkostrawna, a my jeszcze jak my ją zalejemy tłuszczykiem, no to już musztarda tak zwana po obiedzie. A jak jeszcze do tego dojdzie kieliszeczek od wujka Tadzia, no to już generalnie mamy problem gotowy. Więc ja bym tutaj zachęcała Państwa do tego, żeby sobie ograniczać ciężkostrawność w pokarmach. No i tutaj wychodzę tak naprawdę Wam naprzeciw, bo ten przepiśnik świąteczny, który zrobiłam, on sama nazwa wskazuje less is more, czyli gotujemy mniej, po to, żeby też tego jedzenia nie wyrzucać, bo to jest kolejny problem, który się pojawia, że my tego jedzenia po świętach wyrzucamy ogromne ilości. No i tutaj też każdy przepis, który jest przygotowany, jest naprawdę takim posiłkiem bardzo smacznym, ale również zdrowym dla naszego układu pokarmowego, więc ja Was zachęcam do tego, żebyście zwrócili uwagę na to, jak jecie w te święta, żeby jeść po prostu mniej. Nie dosyta tak zwanego, gdzie już nam tutaj czujemy potąd, że mamy, tylko zostawić sobie tak zwane miejsce na serniczek, ale nie wypełniać tego miejsca tym serniczkiem.
No super, czyli podsumowując, proponujemy Wam pewien układ, czyli chcemy zachować te elementy tradycji, ale zapakować je w troszeczkę zdrowsze opakowanie i będziemy Wam tutaj radzili, jak to zrobić, również przy pomocy przepisów, które są w promocji dla Was też przygotowane. Zapraszamy na kolejny odcinek naszego kalendarzyka adwentowego.